Cześć, tu Magda. Dzisiaj przychodzę do Was z book haulem, czyli pokażę Wam wszystkie książki, które się u mnie pojawiły w ostatnim czasie. Ostatni book haul nagrywałam chyba w grudniu, więc trochę tych książek do mnie przybyło od tego czasu. Jest ich tu chyba z ponad 60, około 70, coś takiego. Więc dość sporo, dlatego nie będę tu już Was zagadywać i możemy od razu przejść do książek. Oczywiście, tak jak zawsze, nie będę ich za bardzo omawiać, wiecie, że ja ich jeszcze nie czytałam, większości z nich, więc też dużo Wam o nich mówić nie będę, nie powinno to zająć dużo czasu. Więc tak, dobra, nawet nie wiem, od czego zacząć. Okej, lecimy po kolei, tak jak przyjdzie. Mam tutaj 6 szkarłatnych żurawi Elizabeth Lim. Jest to autorka, z tego co pamiętam, Tkając świt, prawda? Tak, sprawdziłam to i jest to autorka Tkając świt. Mamy tutaj historię Shiori, naszej głównej bohaterki, która jest jedyną księżniczką Kiaty. Ale ukrywa ona pewien sekret, a mianowicie to, że posiada zdolności magiczne, w jej żyłach płynie magia. I w momencie jej zaręczyn, do których ona nie chciała w ogóle, żeby dochodziło, traci kontrolę, no i wydaje się to, że ma tą magię. O tym dowiaduje się również jej macocha, która też posiada magię. I nasza główna bohaterka koniec końców zostaje wygnana z tego królestwa. Jej bracia zostają zamienieni w żurawi. I jeżeli komukolwiek zdradzi ona sekret o swojej magii, no to jeden z braci zginie. I później jeśli jeszcze raz zdradzi, to kolejny zginie. No i jest ona teraz całkowicie sama, szuka braci i odkrywa pewną tajemnicę, pewien spisek. I tylko ona może uratować królestwo, ale musi postąpić trochę wbrew samej sobie, żeby to zrobić. Dobra, następna książka to jest coś, co już zaczęłam, czyli Dlaczego śpimy? Odkrywanie potęgi snu i marzeń sennych. Dr Matthew Walker to napisał. Ja obejrzałam TED Talka właśnie tego pana, który mówił o śnie i tak mnie to uderzyło, że pomyślałam, że muszę przeczytać tę książkę. To jest taka chyba popularna naukowa po prostu o śnie. Nie, przeczytałam dopiero jeden rozdział, więc dużo Wam o niej nie powiem. Ale no mamy tutaj wiele informacji, między innymi o tym, jak sen wpływa na nasze zdrowie, na zdolność uczenia się, zapamiętywania, na chociażby system odpornościowy, prawdopodobieństwo zachorowania na raka, Alzheimer, demencja i tak dalej. To wszystko, jakby sen ma na to wszystko realny wpływ, bardzo duży, o wiele większy niż nam się wydaje. Jakby tutaj wszystko jest omawiane, sen jest rozkładany na czynniki pierwsze. Bardzo, bardzo ciekawy temat. Dobra, następnie, co by tu Wam pokazać? O, na przykład to. Mam tutaj Głębię Challengera Neila Shustermana. Mamy tutaj historię Caidena Boscha, który jest członkiem załogi statku żeglującego właśnie w stronę głębi Challengera. I nagle on chyba zaczyna chorować na jakąś chorobę psychiczną. Czuje, że coś się dzieje, ale przestaje dostrzegać różnicę między rzeczywistością i ułudą i zaczyna żyć w dwóch światach. Więc zapowiada się naprawdę mega, mega ciekawie. Karola chyba to czytała i mówiła, że mi się spodoba, więc już nie mogę się doczekać. Mam tutaj też kilka książek, które już dla Was recenzowałam, więc szybko Wam je pokażę. Na kanale możecie znaleźć reading vlogi o nich. Podlinkuję Wam je wszystkie w opisie, jeśli nie zapomnę. Mam nadzieję, że nie zapomnę. Więc tak, mam tutaj Zamknięte drzwi, bardzo, bardzo dobry thriller. Następnie równie dobra książka, czyli Naznaczone złotem, fantastyka młodzieżowa. Następnie mój patronat, czyli Kosiarze. Dalej mamy też Perfect Day, czyli też świetny thriller autorki Ukochanego Dziecka. Następnie naprawdę bardzo dobra młodzieżówka, czyli Spadochrony. Dalej Tunele, do których mam trochę w stosunku do których mam trochę mieszane uczucia. I też Nasze puste przysięgi, czyli fantastyka połączona z romansem. Ostrzegam, jest trójkąt miłosny, więc tak. To są te, które dla Was recenzowałam na kanale, więc do vlogów Was odsyłam, jeśli któraś Was ciekawi. Aha, jeszcze mam o kocie, który ratował książki, czyli coś, co bardzo niedawno dla Was recenzowałam. Książka o książkach tak naprawdę, więc coś dla każdego miłośnika literatury. Dobra, dalej, co tu mogę Wam dalej pokazać? Dwie książki Marcina Mortki, czyli Nie ma tego złego i Koszyczek dla Doli. Ja je chyba dostałam jakoś w grudniu, tak mi się wydaje, w jakiejś przesyłce na święta. Co ciekawe, tutaj przy Nie ma tego złego na górze mamy napisane, że jest to błyskotliwe połączenie Sapkowskiego i Pilipiuka. Ciekawe. Mamy tutaj historię Edmunda, który niegdyś był żołnierzem w armii księcia Stefana, a dziś jest po prostu mężem, ojcem i do tego karczmarzem. Jednak wpakowuje się on chyba w jakieś kłopoty i razem ze swoją drużyną do zadań specjalnych, czyli socjopatycznym elfem, goblinem, zwiadowcą, pełnym tajemnic guślarzem, charakternym krasnoludem i jednym z ostatnich prawdziwych rycerzy Doli, otrzymał jakieś zlecenie. Nie wiem, co tam się ma dalej dziać, ale mamy tutaj różne karczemne bijatyki, dworskie spiski, nocne biesiadowanie, walkę z potworami, a do tego kuchnia taka, że palce lizać. Tak. Zapowiada się naprawdę fajna taka Przygodowa historia. Zobaczymy. A jeśli chodzi o Koszyczek dla Doli, to jest bardzo cieniutka książeczka, świąteczna z tego co widzę. Tak, nadchodzi dzień zstąpienia Doli, czas rodzinnego świętowania, wielkiej zadumy i wspaniałego jedzenia w samym środku bezlitosnej śnieżycy. Więc zostawię ją sobie na pewno na święta tegoroczne. Następnie kolejna cieniutka książka, czyli Koń, Koń, Tygrys, Tygrys. Tak się prezentuje. Jest ona od wydawnictwa Dwie Siostry. Jest to historia pewnej nastolatki, Hani, która chce ze wszystkimi mieć dobre relacje. Niestety notorycznie kłamie i cały czas udaje, bo nie potrafi odmawiać. No i znowu się coś tam w jej życiu dzieje, co chyba mocno na niego wpływa. Ma być to zabawna i wzruszająca historia. Więc no jest to raczej książka dla młodszego czytelnika, ale często te książki naprawdę są bardzo, bardzo ważne i wzruszające, więc mam nadzieję, że ta też taka będzie. Dalej mam Nimonę, o której też już Wam mówiłam na kanale. To jest komiks od wydawnictwa Winidia o dziewczynie Nimonie, która jest zmiennokształtna, chce być złoczyńcą, poznaje Czarne Serce, czyli takiego właśnie złoczyńcę, który ma arcywroga i chce się na nim zemścić. No i razem zaczynają współpracować, aby tego dokonać. Naprawdę fajna, urocza historia, fajnie przedstawiona relacja Nimony i Czarnego Serca. Jak potrzebujecie jakiegoś lekkiego komiksu, który porusza ważne tematy w bardzo lekki i taki subtelny sposób, to polecam. Następnie mam Szczęśliwego Nowego Roku, czyli kolejna zimowa książka. Ej, zapowiada się to naprawdę dobrze, bo jest to thriller skandynawski. Mamy tutaj trzy kobiety, które od 20 lat spędzają ze sobą Nowy Rok. No i w momencie, gdy jest właśnie Sylwester, one świętują. Z imprezy dla nastolatków znika 17-letnia córka jednej z naszych bohaterek. No i zaczyna się śledztwo, wychodzą różne brudy każdej z rodzin. No i próbują dojść do tego, gdzie jest ta dziewczyna. Ogólnie fajnie, bo lubię zimowe klimaty, a zimowe klimaty w thrillerach to może być coś ciekawego. Następnie mam książkę, którą muszę tu zakryć, bo tu jest goła pani. Jest to książka Przyjemność. Ona jest w ogóle od 16 roku życia. Tak, od 16 roku życia. Jest ilustrowana mocno, ale nie wiem, czy mogę Wam te ilustracje pokazać. Różne mamy tutaj. Bardzo, bardzo ładnie jest wydana, ale nie mogę Wam tych rzeczy pokazać, bo tutaj są gołe panie i robią różne rzeczy. Ja nie wiedziałam, o czym jest ta książka, teraz pierwszy raz przeczytałam opis, bo ja ją dostałam od wydawnictwa też w prezencie jakimś. I mamy tutaj mieć opowieść autorki o jej drodze do seksualnego przebudzenia.
Inspirowała się różnymi kobietami i wyznaczyła mapę kobiecej przyjemności i zaprasza do eksplorowania. <laughs> Ciekawe. Powiem Wam szczerze, że się tego nie spodziewałam, że akurat o tym to jest. Powiem Wam, że jest to dość intrygujące, więc może za niedługo sobie ją przeczytam. Dobra, następnie mam trzy książki kolejne Remarque'a, czyli Droga powrotna, Trzej towarzysze i Noc w Lizbonie, czyli trafia do mojej kolekcji już tych książek. Jego mam dość sporo, bardzo dziękuję wydawnictwu Rebis, bo to od nich dostałam i już nie mogę się doczekać, aż je wszystkie przeczytam. Dobra, następnie mam tutaj książkę, którą też już zaczęłam, czyli ten drugi, napisaną przez księcia Harry'ego, ale wiadomo, jak to wygląda. Więc no zaczęłam, ale jestem dopiero na początku. Pewnie jak już dodałam ten film, to jestem dalej, ale teraz <laughs> jestem na początku. Jestem bardzo ciekawa tej książki. Ja się interesuję rodziną królewską, trochę więcej wiem o związku Meghan i Harry'ego niż o całej rodzinie królewskiej, ale ogólnie jest to temat, który naprawdę bardzo mnie ciekawi i też chciałabym zobaczyć, jak to wygląda z punktu księcia Harry'ego. Oczywiście obejrzałam serial Meghan i Harry'ego, ale no mocno się tam wybielili, uważam, więc ciekawi mnie, jak on tutaj to wszystko przedstawi. Zobaczymy, ale na pewno dam Wam znać, bo wiem, że jesteście ciekawi mojej opinii. Następnie mam trzeci tom Pięciu Królestw Brandona Mulla, czyli Strażnicy Kryształów. Będę ją dla Was recenzować. Wiecie, że dwa poprzednie tomy naprawdę bardzo mi się podobały. Jest to autor Baśnioboru i jakby uważam, że ta seria jest równie dobra jak Baśniobór, więc jeśli Baśniobór Wam się podobał, to myślę, że Pięć Królestw też Wam się spodoba. Jest to historia pewnego chłopaka, który w Halloween wraz ze znajomymi idzie zwiedzić taki jakiś najbardziej nawiedzony dom. Tam zostają porwani do pewnego miejsca i on za wszelką cenę chce uratować swoich przyjaciół. Więcej Wam już nie zdradzam. Dobra, następnie mam coś, co zaczęłam też, czytam, już kończę. Żenujące życie Lottie Brooks. Przeurocza książka dla dzieci. Jest ona od 9 roku życia. Napisana jest w formie pamiętnika, a ja zawsze byłam fanką takiej formy, bo uwielbiałam dzienniczek zakręconej nastolatki i wszystkie jakieś tam książki, które były pamiętnikami nastolatek. Tutaj mamy pamiętnik młodej dziewczynki, bodajże 11-letniej Lottie, która zaczyna chodzić do gimnazjum. Ma ona niespełna 12 lat, tak, 11 i 9 miesięcy, zaczyna chodzić do gimnazjum. No i z tym wiąże się dużo stresu, dużo problemów na głowie tak młodej osoby. I tutaj wszystko nam opisuje, wszystko nam opowiada, jakieś tam sytuacje z jej życia i codzienność.
Urocza. Trochę przypomina mi Lukrecję, więc bardzo mi się spodobała. Następnie mam tutaj trzy książki od wydawnictwa Kwiaty Orientu, które będę dla Was recenzować w najbliższym czasie. Pierwsza to Mamuśki, czyli komiks. Komiks mega ciekawy, ponieważ poznajemy tu kilka kobiet w średnim wieku, które są już znudzone swoimi relacjami z mężczyznami i doświadczają bardzo ciekawego życia seksualnego, między innymi, które często kończy się, wiecie, klubami, motelami, bójkami i tutaj autorka ma się sprzeciwiać normom tradycyjnej koreańskiej narracji rodzinnej i oferuje nam to odświeżającą, szczerą historię właśnie tych kobiet, więc zapowiada się to mega ciekawie i już nie mogę się doczekać, aż to przeczytam. Następnie mam tutaj O mojej córce. Historia Green, która przyjeżdża do matki ze swoją dziewczyną. Jej matka nie może się pogodzić z tym, że jej córka ma dziewczynę. Uważa, że o wiele łatwiej byłoby jej, gdyby znalazła sobie męża i założyła normalną rodzinę i po prostu jakby spełniła swój społeczny obowiązek. No i tutaj zdarzają się dwa światy. Mamy Green, która uważa, że jej partnerka jest jej rodziną, zastępuje jej męża, żonę i dzieci, jakby jest tym, czym powinna być rodzina. Widzimy matkę, która jest przesiąknięta tymi stereotypami. Przypuszczam, że historia będzie bardzo ciężka, ale bardzo mnie ciekawi, jak tutaj ten temat został przedstawiony. I ostatnia książka od tego wydawnictwa to Moje dni w antykwariacie Morisaki. Strasznie ciekawa okładka. Ogólnie ta historia zapowiada się mega ciekawie, bo poznajemy tutaj Takako, która zerwała niedawno z chłopakiem i wiecie, łączyła z nim nadzieję na przyszłość, teraz rzuciła pracę i zamierza przespać po prostu resztę życia. Nie pozwala jej na to jej wujek, który kiedyś jest tam jej przyjacielem z dzieciństwa. Teraz ma go za nieudacznika. Jednak okazuje się, że wujek ma wielu przyjaciół i prowadzi antykwariat, który jest doceniony przez wielu znawców literatury. No i teraz mamy tutaj pytanie, czy dzielnica pełna książek i jego mieszkańcy odmienią życie Takako i czy Takako znajdzie w sobie siłę, aby pomóc innym. Mamy tutaj historię o byciu kochanym i rozumianym, ale też dużo dowcipu, więc zapowiada się mega ciekawie. Następnie mam drugi tom sagi Sigrun, czyli Ja jestem Halderd Elżbiety Cherezińskiej. Saga Sigrun bardzo mi się podobała. Jest to historia o wikingach, o młodej Sigrun, która wychodzi za pewnego wikinga, jest całkowicie w nim zakochana. No i z takiej dziewczyny przeradza się w kobietę, zakłada rodzinę, no i widzimy tam ich codzienność, jakieś różne konflikty, zwyczaje i tego typu rzeczy. Strasznie, strasznie ciekawa historia, więc tutaj mam już drugi tom i nie mogę się doczekać, aż przeczytam. Następnie mam drugi tom Arystotelesa i Dantego, czyli Arystoteles i Dante przepadają w toni życia. Ja czytałam pierwszy tom, więc na pewno za jakiś czas przeczytam sobie też Drugi, bo jest to naprawdę bardzo, bardzo wartościowa młodzieżówka o relacji właśnie dwóch chłopaków. I z tego, co słyszałam, to drugi tom utrzymuje poziom pierwszego, nawet jest lepszy, więc fajnie. Jeśli chodzi o Winidię, to mam tu jeszcze ostatnią książkę, czyli W przeklętą godzinę Adama Fabera. Jest to trzeci tom sagi rodu Bies. Ja w ogóle nie czytałam chyba tej serii, ale to jest seria dla młodszej młodzieży. Mamy tutaj ją od 12 roku życia, ale to jest trzeci tom, więc nic Wam o nim nie powiem, bo też nie wiem, o czym jest pierwszy i drugi. Dobra, następnie mam tutaj książkę, o której też będę Wam mówić, czyli Dziewczyny, którymi byłam. Jest to chyba taki thriller młodzieżowy, z tego co kojarzę. Mamy tutaj historię Nory, która jest córką zawodowej oszustki i naciągaczki i wraz ze swoim byłym chłopakiem oraz aktualną dziewczyną trafia w sam środek napadu na bank. I zostają oni zakładnikami. No i ona będzie musiała wykorzystać wszystko, czego się nauczyła. A ci przestępcy tak naprawdę nie wiedzą, z kim mają do czynienia. Zapowiada się to mega ciekawie. Ja już czytałam wcześniej opis tej książki i czytałam trochę jej przed premierą, więc już nie mogę się doczekać, aż poznam całą tę historię. Następnie mam tutaj kilka książek z Fabryki Słów oczywiście, a później pokażę Wam książki, które wyłowiłam z kartonów książek, które dostałam od babci i dziadka. Naprawdę wiele fajnych tytułów tam się znalazło. Są one oczywiście z drugiej ręki, trochę już przeciorane, zżółknięte, ale ważna jest treść, a nie to, jak wygląda książka. A naprawdę są tu takie książki, o których słyszałam, które chciałam przeczytać, nigdy nie trafiły w moje ręce, albo o których nie słyszałam, ale zapowiadają się naprawdę ciekawie, więc zaraz Wam je tu wszystkie pokażę. Ale dobra, pierwsze z fabryki. Mam tutaj drugi tom serii Alfa i Omega, czyli Polowanie. Następnie kolejny tom Wiriona Legion. Dalej mam tutaj dwie książki Piekary, czyli Ja Inkwizytor, Dziennik Czasu Zarazy w twardej i miękkiej oprawie. No i oczywiście coś, na co wszyscy czekają. Babel. Tak, tutaj jest w miękkiej oprawie, mamy czarne, barwione brzegi. Wygląda to przewspaniale. Uważam, że okładki są absolutnie fenomenalne. Tak, i tutaj oczywiście oprawa zintegrowana, czyli mój faworyt. Strasznie mi się ona podoba. Też mamy czarne, barwione brzegi. No wygląda to przepięknie. W książce są też ilustracje, już Wam jakieś na przykład pokażę. Tutaj mamy taką. Wygląda naprawdę świetnie. Dobra, możemy teraz przejść do tych książek, o których Wam mówiłam. Mam tutaj w ogóle książki Brandona Sandersona.
Jedną z nich mam, czyli Z mgły zrodzony. To już mam u siebie, więc mam tutaj zbędny egzemplarz. Ale mam tutaj również Bohater wieków i Studnia wstąpienia. Więc fajnie, wydaje mi się, że to są kolejne tomy tej serii. Tak, kontynuacja Z mgły zrodzony. To pewnie będzie trzeci tom. Ekstra. Bo na pewno Z mgły zrodzonego chcę przeczytać za jakiś czas. Zobaczymy, kiedy mi się to uda zrobić. Dalej mam tom pierwszy, Wiking. Dziecko Odyna. Nigdy o tym nie słyszałam, ale przeczytałam Wiking na górze i pomyślałam, okej, to będzie coś dla mnie, bo jest o wikingach. <laughs> Dalej mam tutaj bardzo dużo książek George'a R. R. Martina. Już Wam je wszystkie pokażę. Jednak nie pokażę Wam ich w dobrej kolejności na pewno, bo po prostu jakby nie orientuję się w nich jeszcze. Muszę zobaczyć, która to która i jakich mi tu brakuje i jeszcze podejmę jakby decyzję, co z nimi zrobię, czy je zostawię, czy coś gdzieś je sprzedam albo coś. Więc tak, mamy tutaj Nawałnica Mieczy, Krew i Złoto. Dalej, Nawałnica Mieczy, Stal i Śnieg. To są jakieś stare wydania, wiem, że teraz to jest w nowych wydaniach. Starcie Królów, Uczta dla Wrony, Cienie Śmierci, Uczta dla Wrony, Sieć Spisków. I mam tu jeszcze Taniec ze Smokami, to część pierwsza i część druga. To chyba tyle z tych jego książek tutaj. Następnie mam w ogóle mitologię Parandowskiego, ale ogólnie się cieszę, bo chciałam do niej wrócić kiedyś, więc teraz mam okazję, żeby to zrobić i nie muszę kupować swojego egzemplarza, więc na pewno za jakiś czas przeczytam. Dalej mam w ogóle Podpalaczkę Stephena Kinga. Strasznie chciałam to przeczytać już dawno temu, więc fajnie, że tutaj akurat się to znalazło. Mamy tutaj historię Charlie, czyli dziewczynki, która ma zdolności pirokinezy, czyli potrafi rozniecić ogień. No i jej rodzice kiedyś poddali się pewnemu eksperymentowi, który... Tak to się zmienia? <laughs> Eksperymentowi, który miał być nieszkodliwy, a okazało się, że wprowadził naprawdę ogromne zmiany w ich organizmie, przez co nabyli właśnie zdolności hipnozy, telekinezy i telepatii. Są cały czas obserwowani, w pewnym momencie jedno z nich ginie, dwójka pozostała ucieka i próbuje uratować swoje życie. Więc tak, to tyle. Brzmi mega ciekawie. Następnie mam tutaj Porwaną pieśniarkę Danielle L. Jensen, czyli pierwszy tom trylogii Klątwy. Mamy tutaj historię, w której czarownica na 5 stuleci uwięziła trolle w mieście pod gruzami samotnej góry. Ale pojawiła się przepowiednia, że pewna para będzie w stanie uwolnić te trolle. I jakaś Cecile zostaje porwana i uwięziona pod górą.
Odkrywa, że te legendy na temat tych trolli są o wiele bardziej prawdziwe, niż się ludziom wydaje. Ale w międzyczasie, w momencie, gdy on chce stamtąd uciec, zaczyna się zakochiwać w tajemniczym księciu trolli. Nie wiem, co tam się dalej dzieje, ale zapowiada się ciekawie, szczególnie, że Danielle L. Jensen jest znaną autorką, a ja nic jeszcze jej nie czytałam. Następnie mam dwa tomy serii Krucze Pierścienie, czyli Zgnilizna i Dziecko Odyna to jest pierwszy tom, Zgnilizna to jest tom drugi. I tutaj mamy sagę fantasy osadzoną na staronordyckim gruncie. Nie wiem, jakoś tak pomyślałam, że sobie to zatrzymam, bo może kiedyś znajdzie mnie ochota, żeby przeczytać. Następnie mam tutaj coś, co już czytałam i coś, co chcę przeczytać. Coś, co czytałam, czyli Emmę. Ja albo to czytałam, albo słuchałam w audiobooku, już nie pamiętam, ale nie mam swojego egzemplarza i fajnie, że tutaj akurat był, więc już mam. Tak, Emma Jane Austen i mam tutaj też Żony i córki, czyli no dość grubaśna książka, bo ma ponad 800 stron. <laughs> Tak, ale o niej też słyszałam, ją też chciałam przeczytać, a nie mam swojego egzemplarza, więc fajnie. Dalej. Co tu mamy dalej? Mam tu też Rywalki, czyli książkę, o której większość ludzi już słyszało, ale ja jakoś nigdy nie miałam potrzeby jej czytać, ale jak już tu jest, to ją na pewno zatrzymam i sobie przeczytam. Dalej mam tutaj Czerwoną Królową oraz Szklany Miecz, czyli kontynuację. Ja gdzieś o Czerwonej Królowej słyszałam. Przeczytałam teraz opis i zapowiada się naprawdę dobrze. Mamy tutaj Mare, która chce wstąpić do wojska, jednak chodzi do szkoły nieregularnie, podobno nie jest zbyt inteligentna i też ma wiele wykroczeń na swoim koncie, za które w innych miastach poszłaby do więzienia, ale jest w niej coś wyjątkowego, bo jest jednocześnie czerwoną i srebrną, cokolwiek to znaczy. Król zastanawia się, co ma z nią począć, bo ta osobliwość jej pociąga za sobą potworne konsekwencje, których nie jest w stanie zrozumieć. Brzmi to mega ciekawie, więc na pewno ją sobie zostawię i przeczytam. Dobra, już kończymy. Obiecuję. Nie będę Was tutaj już przetrzymywać za długo. Mam tutaj jakiś thriller. To wygląda jak thriller, totalnie. Stokrotka w kajdanach. Poznajemy tu Maggie Rose, która pisze książki o zbrodniach morderców, których broniła w ich sprawach. Jest ona samotna, nie ma rodziny, nie ma przyjaciół, nikt nic o niej nie wie, poza tym właśnie, że jest autorką tych bestsellerów. I mamy też Hamisha Wolfa, czyli jakiegoś lekarza celebrytę, o, który odsiaduje dożywocie za zamordowanie trzech kobiet, <laughs> ale ma wiele wielbicielek i dostaje od nich listy nawet w więzieniu. On też od miesięcy zasypuje Maggie prośbami, żeby go broniła i zawsze odmawiała, ale teraz się zgadza. To brzmi mega ciekawie.
Ale fajnie, chcę to przeczytać. Na pewno. Szkoda, że ma białe, białe strony. No cóż. Dobra, z takich, o których nic nie wiem, tylko Wam je po prostu pokażę, bo jeszcze nie wiem, czy je zatrzymam. Muszę o nich później poczytać. Mam tutaj pierwszy tom trylogii Siwy, Nieśmiertelni z Meluchy. Nie wiem, jeśli czytaliście któreś z tych książek, to dajcie mi koniecznie znać. To jest podobno najlepsze fantasy z Indii. Więc mam tu. Mam też Dziewczyna Ognia i Cierni. Takie o. I mam też Król Demon, czyli Siedem Królestw, Księga Pierwsza. Z klasyki mam też jeszcze Idiotę Dostojewskiego w tym wydaniu z MG. Czy to jest jakieś skrócone, czy nie? Tak jak Bracia Karamazow, o połowę skróceni. Dajcie mi znać, jeśli ktoś czytał, błagam, bo nie wiem, czy czytać go w tym wydaniu, czy jakimś innym. Mam też Królowie Dary, więc na pewno to przeczytam, bo już o tej książce kiedyś myślałam, jakoś nigdy nie było mi z nią po drodze i akurat tu jest, więc jest to znak, że powinnam ją przeczytać. I tutaj jest coś, o czym nie słyszałam nigdy też, czyli Dar Wilka. I jest to w ogóle ciekawa chyba historia, bo mamy mężczyznę, który zostaje ugryziony przez właśnie wilka i zaczyna mieć jakieś dziwne przemiany w sobie. Stara się zgłębić tajemnicę jakby dlaczego otrzymał ten właśnie wilczy dar, ale w międzyczasie poznaje też jakąś miłość, coś tam, no coś tam się dzieje, ale jakby ten wątek z tymi wilkami mnie ciekawi. Więc na pewno sobie ją kiedyś przeczytam. I mam też Tulipanowy wirus. Ta okładka mnie bardzo przyciągnęła, przyznam szczerze. I tutaj mamy historię z 1636 roku z Holandii, gdzie zostaje znaleziony zamordowany handlarz tulipanami. Był on właścicielem najpiękniejszej kolekcji tulipanów i też najbardziej pożądanej i drogiej cebulki Semper Augustus. I później mamy też Londyn 2007 rok, gdzie historia zdaje się zataczać koło. Jakiś Alek znajduje swojego wujka martwego i ten wujek trzyma jakąś księgę o tulipanach, która może wyjaśnić jakby powód jego śmierci. I ten Alek próbuje rozwiązać zagadkę. Okej, to chyba tyle z tych nowości wartych uwagi. Tak. Pewnie o jakiejś zapomniałam, albo gdzieś je tu zawieruszyłam i teraz już nawet nie wiem, że je mam. Ale mam nadzieję, że tą większość Wam pokazałam. Dajcie mi koniecznie znać, co nowego u Was się ostatnio pojawiło, czy coś kupiliście, czy coś wypożyczyliście, czy polecacie któreś z tych książek, które Wam tutaj pokazywałam. Wszystko mi piszcie w komentarzach, a ja dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Na dzisiaj to już tyle. Widzimy się następnym razem. Cześć!